Zapraszam do obejrzenia kolejnego programu z cyklu Studio Wschodzący Białystok. Ponad stu pięćdziesięciu ekspertów debatowało nad rewaloryzacją zabytkowego ogrodu Branickich w Białymstoku. W Pałacu Branickich odbyła się międzynarodowa konferencja.
Konferencję zorganizował białostocki magistrat przy współpracy Krajowego Ośrodka Badań i Dokumentacji Zabytków. Specjaliści z Polski, Francji, Szwecji i Wielkiej Brytanii dyskutowali o barokowych ogrodach. Spotkanie miało na celu wymianę doświadczeń związanych z dbaniem o zabytkowe parki i ogrody oraz prezentację prac konserwatorskich w ogrodach w Europie. W Białymstoku na bazie opracowań historyczno-archeologicznych realizowany jest projekt pod nazwą Rewaloryzacja barokowego ogrodu Branickich. W tym roku zakończył się pierwszy etap tych prac, czyli roboty na dziedzińcu wstępnym.
Konserwacja ogrodu to nie jest rzecz szybka, zwłaszcza konserwacja ogrodu barokowego. Z jednej strony jest to czas potrzebny na przygotowanie tej konserwacji od strony teoretycznej, czyli badania, studia nad archiwaliami, studia porównawcze z innymi obiektami z epoki, a z drugiej strony jest to też kwestia środków finansowych, których pozyskanie w takiej ilości, w jakiej są one potrzebne, nie jest łatwe. Szczęśliwie udało się zakończyć w roku bieżącym pierwszy etap konserwacji tego ogrodu, dziedziniec wstępny. Myślę, że jest to zachęta dla wszystkich, zarówno dla projektantów, jak i przede wszystkim zarządzających tym obiektem, aby iść dalej.
Obecnie trwają prace z drugiej strony pałacu, czyli w tak zwanym salonie ogrodowym. Tu powstaną kolejne fontanny, wymieniona będzie balustrada w ogrodzie, będą nowe nasadzenia bukszpanowe. Odbudowany zostanie też pawilon pod orłem i ustawione będą kamienne rzeźby. Prace mają być ukończone w przyszłym roku i mają kosztować trzynaście milionów złotych. Inwestycja finansowana jest z funduszy unijnych oraz z budżetu miasta.
Ta ilość środków finansowych oczywiście wystarczy tylko i wyłącznie na realizację tych dwóch części ogrodu. Natomiast przed nami jest jeszcze rewaloryzacja boskietów, ogrodu dolnego oraz ogrodu chińskiego. I oczywiście jak powstaną tylko plany, projekty i koszty, kosztorysy inwestorskie, będziemy się starać o środki finansowe z innych funduszy, mianowicie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jak również z innego terminu finansowania ze środków Unii Europejskiej. Jeśli oczywiście będą inne źródła finansowania, będziemy z każdego korzystać.
Ważnym gościem konferencji była Gabriela Lamy z Wersalu pod Paryżem.
Jestem zaszczycona, mogąc uczestniczyć w tej konferencji w Białymstoku i mogąc przedstawić Państwu niezwykły program konserwatorski, jaki ma miejsce w parku i w Pałacu w Wersalu.
Je suis très heureuse d'être ici à Białystok pour assister à cette conférence et pour témoigner surtout du merveilleux programme de restauration qui a lieu au château de Versailles.
Rewaloryzacji kompleksów ogrodowych na taką skalę jak w Białymstoku jest w Polsce niewiele. Jak powiedział zastępca dyrektora Krajowego Ośrodka Badań i Dokumentacji Zabytkowej Mariusz Czuba, rezydencje w Wilanowie, Łańcucie czy Rogalinie po wojnie były w lepszym stanie i nie wymagały tak wielu prac konserwatorskich jak białostocki ogród, który uległ całkowitej dewastacji.
Prezydent miasta Białegostoku poprzez Zarząd Mienia Komunalnego wprowadza nowe ulgi dla osób likwidujących bariery architektoniczne w gminnych lokalach.
Najemcy gminnych lokali użytkowych mogą zwrócić się do Zarządu Mienia Komunalnego o, y, i rozpoznać y, sytuację, czy dostosowanie ich, ich lokalu do potrzeb osób niepełnosprawnych, umożliwienie korzystania z lokalu, czy dostanie się do lokalu osób niepełnosprawnych jest możliwe, na jakich warunkach y, i przeprowadzić całą procedurę dostosowania tego lokalu. My w tym, w, w tym współuczestniczymy i jeżeli uznamy, że przedstawione nakłady są, y, można uznać, to rozliczymy te poniesione nakłady. Rozliczenie nie jest to traktowane jako ulga budowlana, tylko jest to odliczenie, może nie odliczenie, tylko rozliczenie poniesionych nakładów i kosztów, czyli my zwrócimy środki, jakie najemca przeznaczył na dostosowanie lokalu do potrzeb osób niepełnosprawnych. Dotyczy to tylko lokali gminnych oczywiście. Osoba taka, znaczy my na pewno sprawdzimy z organizacjami czy skupiającymi osoby niepełnosprawne, w jakim zakresie te dostosowanie tego lokalu jest akurat odpowiednie, bo wymaga to jednak skonsultowania i sprawdzenia, czy sposób rozwiązania, czy możliwość do, dostępu tych osób niepełnosprawnych do danego lokalu akurat przez takie zaproponowane rozwiązanie jest możliwe.
Imprezy muzyki hip-hopowej i elektronicznej, darmowe warsztaty i słuchowiska to tylko część wydarzeń poprzedzających finał festiwalu Białystok Up to Date, który odbędzie się dwudziestego piątego września. Organizatorzy, Stowarzyszenie Pogotowie Społeczno-Kulturalne, Audiosfera oraz Eastern Borderline Massive przedstawili artystów, którzy wystąpią na trzech scenach muzycznych podczas wielkiego finału. Muzyce towarzyszyć będzie szereg wydarzeń.
Towarzyszącą imprezą dla Up to Date Festival będzie Będą zawody B M X-owe M T B oraz B M X, które będą odbywały się również na Węglówce dwudziestego piątego września. Będzie można zobaczyć koncerty i usłyszeć koncerty współtowarzyszące tej imprezie. Wystąpią zespoły takie jak Uran, jak Trulej Bus, jak Noa trzynaście oraz Pure Reflection, gdzie każdy zespół z zupełnie innej strony ugryzie temat muzyki rockowej, muzyki punk rockowej, cieńszej, lżejszej, mniej lub bardziej alternatywnej muzyki gitarowej. Więc uważam, że warto przyjść, zobaczyć chłopaków wywijających na żywo na swoich rowerach, walczących o nagrody, gdyż wpisowe są darmowe na te zawody, aczkolwiek nagrody są już jak najbardziej wymierne i można wygrać niezłe pieniążki. No i posłuchać zespołów, gdzie będzie to brzmienie od Uran punk rock, od takiego ulicznego punk rocka poprzez jakieś bardziej alternatywne brzmienia, czyli Trulej Bass, gdzie chłopaki grają lżej, a czasem mocniej, poprzez takie indie brzmienia jak Noa trzynaście, aż do młodej, świeżej krwi, czyli Pure Reflection, młodego tegorocznego zespołu debiutanckiego, który pokaże nam, co najmłodsze pokolenie również może zaprezentować.
Zaproszenie kierowane jest do wszystkich, których urzekła idea połączenia muzyki z innymi dziedzinami sztuki.
W związku z festiwalem mamy jeszcze możliwość uczestniczenia w paru wydarzeniach. Na pewno będzie można zajść na warsztaty, które odbywają się co niedzielę na Węglowej. Są warsztaty D J-skie otwarte dla wszystkich, są darmowe. Godzina osiemnasta na Węglowej co niedzielę. dziewiętnastego września robimy na Rynku Kościuszki wydarzenie zwi-, związane z premierą filmu reklamującego, reklamującego Białystok i przy okazji będziemy też animować kulturalnie przestrzeń miejską i na pewno dużo elementów up to date tam się znajdzie. A jeżeli chodzi o sam festiwal, to będziemy łączyć muzykę ze sztuką i z różnymi innymi przejawami rzeczy, nawet sporty ekstremalne będą. Będzie muzyka hip-hopowa, będzie muzyka elektroniczna na dwóch scenach, w sumie trzy sceny muzyczne, czwarta scena muzyczna będzie na zewnątrz, będzie scena łącząca rock i punk. I ona będzie towarzyszyła zawodom rowerowym Garage Jam dwa tysiące dziesięć, zawody rowerowe bardzo fajnej rangi, myślę, że sporo zawodników nawet z zagranicy może się pojawić. Organizuje to stowarzyszenie Skatepark Garage, także polecamy też zawody. Co do rzeczy, które towarzyszą muzyce, też na samym finale w, w budynku numer dziesięć na Węglowej, to będzie performance teatralny Tape, projekt Adasia Frankiewicza, który będzie na pewno dużą niespodzianką. Autor sam dużo nie chce mówić o tym. Będzie wystawa otwarta, która łączy duże malowidło ukazujące ratusz w perspektywie. Jest malowana przez uczniów Liceum Plastycznego w Supraślu i będzie zestawione to ze zdjęciami Jędrzeja Wojnara, który ukazuje odchodzące, odchodzącą architekturę Białegostoku w swoich fotografiach. Na pewno dużo ciekawych instalacji, dużo, dużo zaskakujących elementów, także warto przyjść, sprawdzić, zobaczyć.
Szczegóły programu na stronie w w w kropka bialystok up to date kropka p l.